A wiesz, co z prawdziwym niebezpieczeństwem? Życie bez prób. Więc teraz, teraz masz wybór. Możesz wyjść stąd i dalej żyć w bezpiecznej bańce. Możesz dalej udawać, że porażki to coś złego. Możesz dalej czekać na idealny moment, idealny plan, bądź idealną pewność. Ale możesz wyjść stąd też i jeszcze dziś świadomie przegrać. Po raz pierwszy w życiu przegrać z uśmiechem na twarzy, wiedząc, że właśnie zrobiłeś najlepszą inwestycję w swoje życie. Więc co wybierasz? Bezpieczeństwo czy wielkość? Pewność czy możliwość? Porażkę czy przyszłość? Wybór należy do ciebie. Ale pamiętaj, każda sekunda, którą tracisz na wahanie, to sekunda, którą mógłbyś spędzić na stawianiu się, na stawaniu się niezniszczalnym. A zatem idź i przegraj dzisiaj. Przegraj świadomie, przegraj strategicznie, przegraj jak mistrz. Bo tylko mistrzowie wiedzą, że prawdziwa gra zaczyna się dopiero po pierwszej porażce. Teraz idź i pokaż światu, z jakiej jesteś naprawdę gliny ulepiony.